Profesor Marek Konopczyński, pedagog, jeden z kandydatów na Rzecznika Praw Dziecka. Dzień dobry, panie profesorze, witam serdecznie.
Dzień dobry. Może nie tyle jeden z kandydatów na rzecznika, tylko kandydat na kandydata.
Kandydat na kandydata.
Bo tak to formalnie <laughs> wygląda, tak. Kandydatów wyznacza parlament, a ja byłem kandydatem wyznaczonym przez, wskazanym przez młodzież i przez liczne organizacje pozarządowe, więc byłem kandydatem na kandydata.
Oto znakomity mandat ma pan do tego, żeby odpowiedzieć na pierwsze moje pytanie, mianowicie, czy internetowy patostream wymknął się pana zdaniem spod kontroli?
Ja myślę, że, że się wymknął, to znaczy mamy do czynienia z takim, z takim zjawiskiem, które tak naprawdę jest dość nowym zjawiskiem, aczkolwiek w historii, w realu to zjawisko istnieje od tysięcy lat, bo przypomnę choćby słynne rzymskie, rzymskie walki gladiatorów, czy wyroki śmierci publicznie wykonywane, gdzie spędzano ludzi, gdzie ludzie sami przychodzili, żeby oglądać krzywdę innych osób. I to w historii było przez wieki czymś absolutnie naturalnym. W tej chwili, w sytuacji, w sytuacji wszechmocy cyberprzestrzeni, w sytuacji dominacji internetu i tak naprawdę życia młodych ludzi w rzeczywistości poszerzonej, to znaczy w takiej, gdzie internet odgrywa podobną rolę, cyberprzestrzeń odgrywa podobną rolę jak nasze realne życie, to zjawisko, zjawisko uczestniczenia w patologiach zagościło na stałe właśnie w przestrzeni internetowej, w cyberprzestrzeni. I tak patrząc na to właśnie z historycznego punktu widzenia, to jest tak naprawdę nic nowego. Zmieniła się tylko technika, zmieniło się narzędzie do dostarczania informacji.
Czyli po prostu dlatego jest o tym głośniej, dlatego to nas bardziej szokuje?
Myślę, myślę, że jest wiele bardzo powodów do tego, żeby rzeczywiście był duży niepokój z, ze świata, od świata ludzi dorosłych, ale, ale ta patologia, która się rozszerza w internecie, jest naprawdę bardzo czymś złym. To w ogóle zaburza jakikolwiek proces socjalizacji czy proces wychowania, poprawny proces, poprawny proces wychowania czy socjalizacji. I na to nie mamy wpływu, bo proszę pamiętać, że patostreaming to jest, to jest zjawisko, to jest uczestniczenie na żywo w pewnych wydarzeniach, gdzie druga strona na żywo prezentuje różne formy zachowań patologicznych i tu nie ma żadnej selekcji wieku, tu nie ma żadnych Żadne, żadnego wpływu świat dorosłych na to nie ma, bo to można w komórce oglądać, to można oglądać w różnych, w różnych miejscach, a ponadto to jest biznes i to jest całkiem duży biznes, a wiadomo, że tam, gdzie jest biznes, to tworzy się błyskawicznie szara strefa, bo za te transmisje się płaci i to płaci się w sposób nieidentyfikowalny, więc, więc no mamy do czynienia z, ze zjawiskiem, które jest w moim ocenie niebezpiecznym zjawiskiem, jeśli chodzi o wychowanie, socjalizację młodych ludzi. Z dorosłymi pół biedy, prawda, bo sami sobie do, dokonują wyborów, natomiast dzieci, nieprzygotowane dzieci do tego, do takich scen, do takich sytuacji, no, narażone są na realne niebezpieczeństwo, narażone są na uczestniczenie w patologii, a z tym wiążą się określone konsekwencje ich rozwoju psychicznego, ich rozwoju społecznego, ich rozwoju osobowości, więc są podejmowane różne próby przeciwdziałania temu. W Unii Europejskiej mówi się, czy próbuje się doprowadzić do takich przepisów, które by blokowały te takie możliwości, ale z drugiej strony są przeciwnicy, którzy mówią, a gdzie wolność? Jesteśmy w świecie wolnym, jesteśmy w świecie wolności, więc nie, nie powinniśmy zakazywać. No i tu jest taka ambiwalencja.
Panie profesorze, ale tu już nie chodzi o wolność, bo mamy chyba usankcjonowane prawnie kwestie molestowania, no bo to, co się wydarzyło na tych głośnych nagraniach sprzed weekendu, czyli upijanie młodej dziewczyny, a potem molestowanie jej, no to chyba na to mamy, jak to się mówi, paragrafy.
Tak, to znaczy w osiemnastym roku Adam Bodnar, wyśmienity rzecznik praw dziecka, zorganizował okrągły stół poświęcony patostreamingowi i tam jakby były określone zalecenia, określone zalecenia. Natomiast proszę pamiętać, że my tworząc prawo, nie tworzymy prawa dla przestrzeni, dla cyberprzestrzeni, my tworzymy prawo dla realnego życia. I nie zawsze da się przenieść um, przepisy prawa do cyberprzestrzeni, bo my próbujemy tą rzeczywistość cyfrową utożsamiać z, rzeczywi- z realnością, z rzeczywistością materialną.
No ale moment, przepraszam panie profesorze, tutaj mus, muszę wejść w słowo, no bo jeśli mamy streaming, patostreaming, to to dzieje się realnie, na dodatek jest uwieczniane i transmitowane. To nie jest jakby wyimaginowane przestępstwo, tylko te rzeczy niedozwolone dzieją się w świecie realnym.
To prawda, ale z drugiej strony weźmy pod uwagę, że to, że patostreaming rozpoczął się też od, od namiastki patostreamingu, to były gry. Gry internetowe rozmaite, też pełne patologii, to jest szersze zjawisko. My próbujemy to zjawisko jakoś monitorować, badać. Ja mam duże wątpliwości, jeśli chodzi o skuteczność badań ilościowych tego zjawiska, bo się pojawiają różne informacje dotyczące zakresu, ile, ilu młodych ludzi uczestniczy, jakie to są liczby i tak dalej. Tylko trzeba pamiętać, że tego typu badania polegają na dobrowolności udzielania odpowiedzi i trzeba pamiętać o tym, że tego typu badania mogą być skażone dużym błędem statystycznym, dlatego że to są badania z takiego jakby w takim trybie samodonoszenia, prawda? Więc y, y, część ludzi bardzo niechętnie mówi o tym, część młodych ludzi, czy dzieci, młodzieży niechętnie mówi o swoim udziale w patologiach, a, a część młodzieży y, jakby y, przypisuje sobie pewne zachowania na zasadzie takiej, że to będą, będą no takie, prawda, jestem, jestem ciekawszy, jestem bardziej, bardziej trendy, jestem bardziej na, na, na żywo z tym, co się dzieje, więc tu mam pewien dystans. Uważam, że patostreaming jest o wiele powszechniejszym zjawiskiem niż to, co przytacza, przytaczają dane badawcze i to, o czym się, o czym się mówi. I oczywiście jest szereg przepisów prawnych, które, które stosuje się do patostreamingu, tylko proszę pamiętać, że walka z patologią tego rodzaju jest bardzo trudna. To przeżywaliśmy to już, jeśli chodzi o walkę z dopalaczami, jeśli chodzi o walkę z narkotykami. I nie wygraliśmy tej wojny. Nie wygraliśmy wojny ani z narkotykami, ani nie wygraliśmy wojny z alkoholizmem, ani nie wygraliśmy wojny z dopalaczami. I tutaj będzie naprawdę również bardzo, bardzo trudno opanować to zjawisko.
To może chociaż da się uchronić ofiary.
No, tu tendencja jest taka, żeby po prostu blokować, prawda, zabraniać. No, ja mam do tego stosunek ambiwalentny, bo uważam, że zabranianie, jednoznaczne zabranianie tego typu, oglądania tego typu zachowań i karanie sprawców, karanie sprawców, tam gdzie w grę wchodzą duże pieniądze, jest utrudnione, bo zawsze będzie powstawała szara strefa. Ja jestem zwolennikiem takiego wychowania młodego pokolenia, to znaczy szkoła powinna również tym się zająć. To nie tylko, nie tylko jakby media, nie tylko prawnicy, ale również szkoła powinna na ten temat prowadzić zajęcia, powinny być mnóstwo działań profilaktycznych, wychowawczych, jakby przygotowujących młodych ludzi do tego niebezpieczeństwa. Bo same zakazy, same, same blokady będą połowicznie skuteczne. Ludzi trzeba przygotowywać do niebezpieczeństwa, do świadomych wyborów, tak żeby mogli tego, tego uniknąć. To jest zadanie, wydaje mi się, również edukacji. To jest zadanie szkoły, to nie jest tylko zadanie organizacji pozarządowych stowarzyszeń, czy, czy tylko rodziców, którzy często są bezradni, bo nie rozumieją, nie wiedzą, nie mają wpływu na młodzież, bo młodzież mówi, po, powiedzą młodzi ludzie, idziemy, idę z kolegą grać piłkę, a pójdzie do parku i będą sobie to oglądać. <clears throat> Nie wiem, czy same blokady będą skuteczne, ale na pewno one muszą być wzmacniane takim procesem wychowawczym nastawionym właśnie na zjawiska patologiczne, które mogą młodych ludzi, młodych ludzi spotkać. Ale proszę zobaczyć, że tu mamy do czynienia z, z czymś takim, co re, przynosi się na, do, do świata realnego. No, panie redaktorze, drodzy państwo, picie przed kamerą, prawda, uczestniczenie w libacjach czy w jakichś tego typu zachowaniach, no, w krzywdzeniu zwierząt czy w innych tego typu patologiach też ma miejsce w domu, też ma miejsce w, w, w naszym środowisku, w tak zwanym realu. No. I w il, ile rodzin, w ilu rodzinach alko, alkohol jest czymś codziennym, w ilu rodzinach przemoc fizyczna jest czymś codziennym. W związku z tym to jest tak jakby przełożenie tego, co dużo, niestety duża liczba dzieci i młodzieży widzi na co dzień i w czym uczestniczy w domu rodzinnym, przełożenie tego do, do okienka komputera czy okienka telefonu i, i jakby to jest takie potwierdzenie, że młodych ludzi otacza świat patologii, co nie jest prawdą oczywiście, no ale jest to takie wzmocnienie. To samo dzieje się przed kamerą, co dzieje się u mnie w domu, więc to jest takie y, przykre i to jest takie niebezpieczne, że te dwa światy są tożsame. Świat cyberprzestrzeni i świat realny jest właśnie tym samym światem, bo tak jak pan powiedział, ci ludzie są w realu. To jest tylko kwestia narzędzia, przenoszenia informacji, przenoszenia strumienia y, informacji do, do, do życia młodego człowieka.
Przemysław Czarnek w wypowiedzi dla Radia Z, odnosząc się do bójki dwóch grup uczniów w Kluczborku, powiedział: widzimy od czasu do czasu tego typu zachowania młodych ludzi na ulicach miast, ale jest to już problem wychowania przez rodziców, dziadków i reakcji tych, którzy powinni zwracać uwagę. Czyli co, to się zaczyna wszystko, no tak jak pan mówi, kwestia alkoholu, przemocy w domu, ale czy to jest tak, że na, w sprawie bronienia potencjalnych ofiar to też rodzice powinni zwracać uwagę, uczyć, uczulać? Jak to zrobić?
Wszyscy powinniśmy, wychowanie to jest proces całego społeczeństwa. To nie jest tak, że tylko przerzucamy odpowiedzialność na rodziców, którzy często są bezradni, bo tam wchodzą uczucia, miłość, emocje, usprawiedliwianie działań swoich dzieci. To jest odpowiedzialność wszystkich. Wszyscy powinniśmy na to reagować, zwracać uwagę, nie być obojętni. Ale tu wrócę na chwilę do również szkoły. No otóż powiedzmy sobie uczciwie, że przez ostatnie lata szkoła nie pełniła funkcji wychowawczej, a jeżeli pełniła funkcję wychowawczą, to negatywną, no chociażby wykluczanie pewnych grup społecznych, wykluczanie pewnych osób z kręgów mniejszości seksualnych i tak dalej, i tak dalej. To jest antywychowanie. Wydaje mi się, że współczesna szkoła, współczesna edukacja, oprócz dostarczania wiedzy obiektywnej, zobiektywizowanej, również powinna aktywnie zauczestniczyć w procesie wychowania młodego pokolenia, ale nie w stylu nakazowo-rozdzielczym, nie wykładowo, wykładowym, że co powinno się robić, a co nie, tylko w, w sposób doświadczalny, w sposób uczestniczenia w pewnych działaniach profilaktycznych, wychowawczych i, i, i tego, tego typu, bo y, po to, żeby nie uczestniczyć w patologii, trzeba być do tego przygotowanym, bo proszę pamiętać, że dla młodych ludzi coś, co jest inne, coś, co jest zabraniane przez świat dorosłych, jest o wiele ciekawsze. Młodzi ludzie chętniej będą uczestniczyli w czymś, co jest zabraniane, bo to budzi ciekawość. Więc młodych ludzi trzeba w jakimś sensie oswajać z brutalnością świata dorosłych, ale powinno się to robić mądrze, nie tylko na zasadzie broszurek, tak jak to często bywa, czy pogadanek, ale na, w zasadzie głębokich rozmów, uczestniczenia w pewnych, pewnych działaniach. No, ja pamiętam z dawnych czasów, jak, jak na przykład brało się w starszych klasach liceum, wychowawca szedł na przykład z, z nami, z licealistami w różne miejsca, do zakładu karnego, czy na przykład do ośrodka leczenia alkoholizmu, w takich ośrodkach leczniczych, gdzie myśmy z, przeżywali, widzieliśmy nieszczęście ludzi, widzieliśmy, widzieliśmy osoby, które stoczyły się na dno. I to była, i to była naprawdę też dla nas wspaniała lekcja, bo dotknęliśmy czegoś, co nam się wydawało niegroźnym, nam się wydawało, że to nie jest niebezpieczne i nagle zobaczyliśmy wraki ludzi i to był wstrząs. I wydaje mi się, że tego typu działań, czy takiego uspołecznienia szkoły, takiego wyjścia do tej rzeczywistości nie mamy, bo szkoła, dla szkoły najważniejszym Dla nauczyciela, dla szkoły polskiej na tym etapie najważniejsza jest podstawa programowania dziecko. I tu mamy duży problem.
Mówi, mówi pan o edukowaniu w tego typu sprawach, a ja zastanawiam się, czy szkoła powinna w takim razie karać. I nawiązuję tutaj do tej wrześniowej ustawy o resocjalizacji nieletnich, o której pan się też wielokrotnie wypowiadał. Czy to jest dobra ustawa?
To jest jedna z najgorszych ustaw, jakie w ogóle ostatnio powstały. To jest ustawa, która penalizuje dziesięciolatków, która pozwala dziesięciolatkom zakładać kajdanki. I to w ogóle jest niespotykana rzecz. W wielu państwach europejskich wiek odpowiedzialności sądowej to jest wiek czternaście piętnaście lat, u nas dziesięć lat. To jest w ogóle jakiś, jakaś patologia. Natomiast ta ustawa zrobiła ogromne spustoszenie i wielkie zło dla polskiej edukacji, dla polskiej oświaty, dla polskiej szkoły, bo oto przeniosła zadania, które do tej pory były przypisane sędziemu, sądom, na dyrektora szkoły. No, zgodnie z tą ustawą dyrektor szkoły ma mierzyć, badać poziom demoralizacji uczniów i stosować rejestr kar, który do tej pory stosował sąd rodzinny.
Jakie to kary?
Od upomnienia, nagany, a najbardziej kuriozalną karą jest kara prac, wykonywania prac społecznych. Bo proszę sobie wyobrazić, że praca społeczna to jest środek wychowawczy, to jest, to jest normalna, zachęcająca do, praca, do której się zachęca, to jest czynienie dobra wspólnego.
Panie profesorze, muszę, muszę wejść w słowo, bo mam wrażenie, że nie jest pan do końca precyzyjny, bo artykuł czwarty i ustęp czwarty tej ustawy mówi, że tego typu kary dyrektor szkoły może wprowadzać jedynie za zgodą samego sprawcy, jeśli już przyjmujemy tego typu retorykę, za zgodą opiekuna nieletniego i te kary typu prace społeczne mogą być wykonywane tylko na terenie szkoły, czyli chodzi na przykład o pozamiatanie korytarza, oczywiście jeśli zgodzą się rodzice takiej osoby.
Myśmy po... No ale proszę zobaczyć, że idea y, społecznikostwa polega na tym, że ja wykonuję pewne działanie dla dobra wspólnego. To znaczy widzimy, że jest brudno i mówimy, słuchajcie, weźmy to posprzątajmy, bo to jest, to jest, to jest źle, że jest tak brudno. Natomiast w momencie, kiedy jest tą karą, to jest oducze, oduczy, oduczanie myślenia o, dobrze, o dobru wspólnym. Proszę wziąć pod uwagę, co to znaczy za zgodą, za zgodą tego nieletniego, za zgodą tego, tej dziewczynki czy chłopaka. A czy ma szansę nie wyrazić zgody? Jak dyrektor szkoły mówi, masz to posprzątać. To jest, to jest przymuszanie do pewnych czynności. Podobnie zresztą z rodzicami.
Ale nie ma takiego zapisu w ustawie.
Bo...
No nie chcę, ale taki zapis jest w życiu, bo ja mam kontakt z dyrektorami, z rodzicami, z uczniami, którzy mówią, jak to wygląda. A ponadto proszę wziąć pod uwagę, że dyrektor, prosząc rodzica, czy mówiąc rodzicowi, że taką karę wymierza, to jak, jakie, jaką szansę ma rodzic wobec dyrektora, wobec szkoły? To następny ruch to będzie zmiana szkoły, prawda? Co, wejdzie w awanturę z dyrektorem, będzie, będzie mówił, że nie wyraża zgody, no to będzie następny rejestr jakichś kar, łącznie z wysłaniem do sądu rodzinnego o umieszczenie w jakiejś placówce tego nieletniego. Jakby filozofia tego sposobu myślenia, filozofia uczynienia z dyrektora szkoły czy ze szkoły systemu karnego, karzącego jest patologią. No nie można szkoły wplątywać w wymiar sprawiedliwości. I, I tutaj to dokonano. To nigdzie w Europie nie ma czegoś takiego, żeby szkoła była częścią wymiaru sprawiedliwości, bo szkoła ma zupełnie inne zadania i, i zupełnie do czegoś, do czegoś innego jest, jest powołana. I, i jeszcze mówiąc o tym, o tym, o tym działaniu, to <laughs> jest to <clears throat> bardzo nieprecyzyjny zapis, bo prace społeczne na terenie szkoły, to teraz jest pytanie, o której godzinie? Na przerwach? Nie, nie, przepisy nie pozwalają. Po lekcjach? Nie, przepisy nie pozwalają, bo ktoś musi to dziecko pilnować. W każdej sytuacji wykonywania prac społecznych na terenie szkoły musi być opiekun tego dziecka, musi być pedagog. Pytanie, czy to będzie płatne. Czy ten pedagog będzie robił to charytatywnie, społecznikowsko, czy ten pedagog będzie za to miał jakieś pieniądze. Proszę zobaczyć, że każde tego rodzaju działanie i zapis pociąga za sobą określone, określone konsekwencje. Ja, gdybym był pedagogiem szkolnym czy nauczycielem, odmówiłbym uczestniczenia w tego rodzaju karnym wykonywaniu prac społecznych, bo uznałbym, że to jest niezgodne z ideą wychowawczą, która mówi o tym, róbmy, czyńmy, pomagajmy sobie jakby, róbmy coś dla dobra wspólnego, bo to jest wtedy ważne, a nie zmuszajmy kogoś do tego, żeby wykonywał za karę jakieś rzeczy, które normalnie powinny być w obowiązkach czy w sposobie myślenia ludzi, że oto dbamy o nasze otoczenie.
Panie profesorze, to muszę jeszcze zapytać o jedną rzecz, o głośny wywiad z małopolską kurator oświaty Barbarą Nowak, która wczoraj w wywiadzie dla Wirtualnej Polski stwierdziła, że w szwedzkich przedszkolach są specjalne pokoje, do których nauczycielka idzie z dzieckiem i go masturbuje. Czy uważa pan, że Unia Europejska, to co idzie z zagranicy, to czego boi się kurator Barbara Nowak, rzeczywiście przyjdzie do Polski i w Polsce będziemy mieli pokoje do masturbacji przedszkolaków?
Powiem tak, no ja większej bzdury to nie słyszałem, przepraszam bardzo. Akurat Unia Europejska, kraje Unii Europejskiej są szczególnie uczulone na wykorzystywanie seksualne dzieci. To my jesteśmy gdzieś w mrocznym średniowieczu, bo udajemy, że nie ma problemu molestowania dzieci przez różne grupy społeczne i jesteśmy zawodowe, społeczne, misyjne i jesteśmy w ogóle zdumieni, że takie, do takich czynności dochodzi. Po latach się dowiadujemy. Unia jest na to, kraje europejskie są na to bardzo uczulone i kraje europejskie stosują naprawdę poważne sankcje dla osób, które dopuszczają się tego typu działań. Nie wiem, skąd pani kurator Nowak wzięła taką informację. Ja nigdzie nie spotkałem takiej informacji, chyba że rozmowa na temat, na temat, nie wiem, płciowości, seksu, na temat zachowań rozwojowych młodych ludzi jest dla pani kurator masturbacją, bo, bo, bo być może tak jest, że każda rozmowa dotycząca życia seksualnego y, y, młodzieży, młodego człowieka y, jest umowną masturbacją, czyli gwałtem na tym człowieku. No ja nigdzie nie spotkałem się z czymś takim, wręcz odwrotnie. Odwrotnie mam wiedzę, że w takich krajach jak Szwecja, krajach w sumie wolnościowych, szczególną uwagę przy, przykłada się do wszelkich form molestowania, krzywdzenia dzieci i za takie krzywdzenie dzieci, jak wiemy, bardzo często rodzicom odbiera się prawa. W Szwecji łatwo jest stosunkowo odebrać prawa rodzicielskie, jeżeli tylko się stwierdzi, że to dziecko jest krzywdzone, co z kolei się polskiej prawicy bardzo nie podoba, bo jak to rodzinę, rodzina jest święta, jak to rodzinie można zabierać dzieci, dziecko jest własnością rodziny. Nie, dziecko nie jest niczyją własnością, dziecko jest podmiotem życia społecznego, podmiotem w ogóle generalnie życia i jest nietykalne. Dziecko ma swoje prawa i naszym obowiązkiem jest te prawa absolutnie w stu procentach respektować. W związku z tym, jeżeli nawet rodzice, jeżeli rodzice znęcają się nad dzieckiem, to nie wolno dopuścić do tego pod żadnym, pod żadnym pozorem.
Profesor Marek Konopczyński, pedagog, Uniwersytet w Białymstoku. Dziękuję panie profesorze za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam i gratuluję, że podjęliście się Państwo takiego ważnego tematu. Te, dużo wątków żeśmy przy okazji poruszyli, ale to się wszystko ze sobą wiąże. Ten, ta rzeczywistość poszerzona jednak coraz bardziej wpływa na nasze życie.
Ważne tematy w Wirtualnej Polsce. Dziękuję za tę rozmowę.